Halo, halo, cześć, witajcie mnie w kolejnym odcinku, jestem Mateusz, to jest Heroes 5, Ashan Arena 3, moim przeciwnikiem jest Tenga Knaga, czyli przeciwnik, z którym grałem chyba w zeszłym tygodniu, którego totalnie nie pamiętam pod względem giereczkowym, natomiast dzisiaj jest to piątek i mamy na sobie dwa ogłoszenia. Przede wszystkim mam cztery wygrane z rzędu, plus jak sprawdzałem po tej ostatniej wygranej, to jesteśmy w topce. Znaczy w top 100, <laughs> nie w topce. Może tak bym powiedział. To bym chciał. To może być ciężkie. To nie wiem, czy chcę grać. O. Chociaż nie, to, ojej, powolne te ruchy. No dobra. To bym wyciął, bo nie wiem. Akademia jest zbyt OP. To jest coś, co zawsze chętnie gram, nie? Bo to jest trudny matchup, ale masz szansę, bo grasz z Sylwanem, no nie? To jest zawsze coś fajnego. To bym sobie zagrał. To można by wyeliminować może? Ej, pobrałem wreszcie Skill Wheela, bo nie gram tych wszystkich gier, tamte gry grałem pod rząd, a dzisiaj gram następnego dnia, więc jest inaczej. Co bym tu mógł zrobić? Nie no, wyeliminujmy to i spróbujmy tego. Okej. Mamy Garunę po raz kolejny na Ornelię. Ornelia... Dwie fajne specki tak naprawdę. Ornelka zmniejsza nam inicjatywę, a Garuna daje nam... Co ona nam daje? Zwiększa nam atak za każdą zabitą jednostkę. Bitewne zawołanie, fajnie. Słowo wodza też mniej fajnie, bo wolałbym... Chociaż drżyj chyba nie działa na Necro, nie? Nie wiem. No dobra, co my tu mamy? Obrażenie zaklęć rodu, morale, obrona, siła czarów, wiedza. Siła czarów, morale, wiedza, no to zajebiście. Siła czarów, wiedza, szczęście. 2 PZ, atak. A to mi się minusuje. Siła czarów i wiedza to też bez sensu. Okej, to jest bez sensu ścieżka już druga. Pierścień pokrewieństwa maszyn, siła czarów. No zajebiście. Nie no, zajebiście! No to musimy iść to. Tu jest plus 3 do ataku, no ale tak, to mamy z potęgą smoka, to mamy 6 ataku, 7 ataku i 10 odporności na magię. Tu mamy expa i tu mamy expa. No trudno. No coś pomyślimy, ale dzięki temu teraz mamy wreszcie to. Barbarian. Co by byśmy chcieli? Co byśmy my chcieli? To się zastanawiam. Wichurka. Tak, osłabiamy mu ducha, smoka, wampira. Zawsze fajne. Możemy spróbować.
To można by spróbować. Jeśli by grał jakiegoś Feniksa albo coś. Tesla tutaj raczej wątpię, ewentualnie rozbić mu mrok, nie? 3 rozbicia? Oj, to... A czemu tu jest ekspert obrony? Czy może być, nie? Ale... I co, jakiś atak? Z tym, z szałkiem? Lepszy szał? I co? W sumie unik, witalka. Taki strasznie prewencyjny ork. No ale nie, bo mam bitewny szał, to w sumie zagrajmy coś takiego może, nie? 24. No jeden level jestem w stanie dostać, więc jest to coś, co jestem w stanie zagrać, nie? Zdeprawowana ziemia to może nie, ale... No u niego ta zdeprawowana ziemia to nie jest coś turbomocnego, ale... Moglibyśmy spróbować na przykład czegoś takiego, nie? Albo pamięć naszej krwi, właśnie. Pamięć naszej krwi. To nie jest głupie. Łucznictwo? Czemu? Aha, bo pamięć naszej krwi i tego dobrało, tak? To weźmy to łucznictwo może. Albo taktyczkę. O! To jest coś, co będę celował. Mhm. A czemu cały czas się wam to pokazuje? Zgaś se to. Okej. Dobra, to chcemy wyrzucić, to chcę... Może być taktyka. Dobra, bo mamy 4 minuty na build. Ja cię pierdzielę. Pamięć naszej krwi tak. Lepszy krwawy szał tak. Dobra, jeszcze raz spróbuj. Lepszy atak. Mhm. Rozbicie mroku chcemy. Dowodzenie chcemy. Rozbicie światła chcemy. Powstrzymanie światła. Tak. Zniekształcenie mroku niekoniecznie. Lepszy krwawy szał tak. Lepsze rozbicie. Lepsze rozbicie światła. Wichura, jak najbardziej. Aha, jestem idiotą. Dobra, rozbicie przywołania na razie wyrzuć. Lepszy krwawy szał też wyrzuć. Bo przecież dyplomację. Tak, to chciałem. Aha, lotny umysł mogliśmy sobie zagrać. O, dobra, lepsze dowodzenie.
Empatia. Bez aury szybkości. Nie, wolę ekspercki atak. Daj werbunek. Daj szał bitewny. Daj lepsze rozbicie mroku. Potencjalnie daj to łucznictwo. Daj lepszy krwawy szał. Daj eksperckie dowodzenie. I idziemy na dół. <clears throat> No tak prewencyjnie i nieprewencyjnie, tak? Bo rozbijamy mu dużo, ta wichurka go zaboli, nawet przy moim wjeździe, nie? 12 ataku mamy, czyli to będzie jednostrzałowe. No co, tutaj to idziemy tą ścieżkę, nie? Straszny build to jest, tak naprawdę. <laughs> Powiem wam szczerze, że nie widzę tego. Znaczy, kurde. No światła nie zagra, ale to za to wichurka jest. Jest śmierć nieistniejącym, więc jest to zawsze coś fajnego. No co, idziemy po atak i obronę. Znaczy śmierć nieistniejącym jeszcze nie ma, no nie? Bo musiałem wycofać, bo sobie przypomniałem, że przecież a mamy 20 ataku. Mamy ekspercki atak. Tylko nie mamy... Nie, mamy szał. Mamy szał. Posiadasz już ten talent, to niedobrze. I krzyk. Co mogę posiadać? Łucznictwo. Możemy wycofać. Aurę szybkości wziąć. Łucznictwo. To łucznictwo akurat jest w porządku. Co ja bym chciał? Ekspercki mrok, rozbicie i przywołanie bym chciał dobrać, nie? O, siła ponad magią. Też się przyda. Co ja bym chciał tu rozbić? Lepsze rozbicie mroku tak naprawdę może być. To łucznictwo w zasadzie mi nawet pasuje. Fajnie by było dostać eksperta przywołania. Eksperckie rozbicie mroku. To łucznictwo mi da dużo, zwłaszcza przy wichurce. Ale ta śmierć nieistniejącym też jest dobra, nie?
No trudno. W sensie, no musiałbym się pozbyć łucznictwa, liczyć na to przywołanie. Natomiast to... Czekaj, taktyka. Czy ta taktyka jest mi niezbędna? To są 2 punkty, 3 punkty potencjalnie, tak? Ty masz bazowo 5, miałbyś 6, 7. To nie. Ty miałbyś 7 plus 8 nawet, tak? Czyli ta taktyka, no, robi robotę, nie? Dobra. Pozbądźmy się łucznictwa, licząc na rozbicie przywołania. Jest rozbicie przywołania. No teraz musimy dostać śmierć nieistniejącym, nie? Tak mi się wydaje. A bo 7 minut jest dobra! Okej, bo ja tak sobie myślę, kurde, ja aż tyle myślałem nad tym buildem? No co, robimy wjazd mu na chatę. Ej, to se załóż w ogóle, no właśnie. To se wyrzuć. To też se możesz wyrzucić, bo na co ci to? Śmierć nieistniejącym, no dokładnie. Brakuje mi tu tego łucznictwa. No ale dobra, dżwalił to pies. No to co, lecimy. Ty masz 3 ataku, to weźmie ciebie. Weźmie ciebie, weźmie ciebie. I teraz się zastanawiam, bo nie mamy obrony żadnej, mamy dużo ataku. No ty jesteś zajebisty do zone-shotowania go, nie? Więc ty na start możesz kogoś zabić. Natomiast ty dużo dłużej przeżyjesz, nie? Spróbujmy. I co? Chyba bierzemy tą typiarę podbicie się, nie? Robimy taki full wjazd. To nie będzie dobre. Ale jeśli wyjdzie, to będzie ciekawe. Tak mi się wydaje. Mamy jednego cyklopa więcej. Mamy szczęście? Nie, nie mamy szczęścia. Mamy morale. No dobra, ale mamy 20 ataku. 21 ataku. Moi drodzy, omówienie buildu jest następujące. Garuna, 21 ataku, poziom 18 swoją drogą. 8 obrony, 3 siły czarów, 6 wiedzy, 3 morala, 0 szczęścia, 60 many, ekspercki atak, taktyka, szał bitewny, eksperckie rozbicie mroku, eksperckie dowodzenie, dyplomacja dla cyklopka, werbunek i aura szybkości, wichurka. On nie zagra światła raczej, w sensie no jest bardzo mało prawdopodobne, ale sama wichurka jest super, nie? Mamy rozbicie przywołania, przepraszam.
Na Feniora i na żywiołaki, bo to jest realne, żeby zagrał. Plus wydaje mi się, że jak zabiję mu jakiś oddział i on go ożywi, to to też na niego powinno działać. Ale nie jestem pewny, możecie mi napisać, czy to na pewno tak działa. Jeśli ktoś wie. Jako Garuna, no to zwiększamy atak istot o 2. Mamy do tego pamięć naszej krwi i siłę ponad magią i do tego takie oto artefakty. Nie ma źle, nie ma źle. Niech wygra lepszy. Czy wziąłem machiny? Wziąłem, dobra. Co on gra? Obstawiałbym rok. Okej. No dobra. 21 ataku to ładnie dało, naprawdę ładnie dało. <clears throat> Ma dużo spell powera. Czaję. Czaję, czaję, czaję. Tak zrobimy, czy tak zrobimy? Nie no. Znaczy, tak uważam, że dobry build mi wyszedł. Tu jest taki middle wjazd. Tutaj tak bardziej bok. No ty powinieneś... Aha, ty nie wiedziesz w pierwszej, nie? Pytanie, jak mój bohater ma się do tego. No dobra. Bierze. Ty se tu... Czekaj, ty se tu wlatujesz. Jasne. Czyli możemy... Mógłbym tego zabić, ale... Brakuje mi tu lotnego umysłu. Żeby on nie miał na mnie prostej strzałki, nie? 4, za 5, 15. Boże święty, za 3. No brak obrony boli, nie? Slowek. Na kogo slowek? A może przyspieszenie na niego? Gówno to dało, dobra.
Mhm. Okej. 4, spoko. 6 do 10. 100 do 160. Co ty w ogóle masz? Ekspercką obronę. Aha, no to to nas będzie boleć, nie? Ty mi zadasz jakieś 700 obrażeń, a ty jesteś... Nie wiem w sumie, co jesteś w stanie zrobić, ale też możesz hitnąć nieźle. Mhm. Ole, żeś mi przyswanzolił. Ha, pytanie, jaka magia? To jest teraz istotne. Feniks. Mhm. Unlucky. Tak mi się wydaje, ale czy to na pewno tak będzie, to nie wiem. Dobra, zabij go. 6. No nie fajnie. Chociaż. Dobra, przypierdolim. Zajebiście. A jeszcze duszek jest. Ta wiwerka. A mocny jest ten? Mocny. Dobra, tego zabij. Zajebiście. Ajajaj. Jego prawie wysadzasz. Ty jesteś tutaj jeszcze. Ile masz many? 120. Kiedy ten Feniks się rusza? On ci odda mocno. Wolę, jak ty w niego wlecisz i go zastrzelisz. Kurde bele.
Nie, chętnie. Przywołanie Rajos. No to nie fajnie. O kuźwa! Ty go zabijasz. Mhm. No prosta strzałka to zabójstwo, nie? Teraz tak. Kogo warto by było w nim wlecieć? No, ty się tutaj jesteś w stanie zregenerować. Ty nie dolecisz. Tylko on na prostej to też zada troszkę, nie? A ty możesz wskrzesić. Weź tu pizgnij go. No. Ale jeszcze nie ma co się łapać za kutasa, nie? Okej, bolało. Dużo szałek przyjął, nie? Zew krwi. Zwiększa morale. Wy macie jeszcze to bitewne? Nie macie już bitewnego. To rzucim bitewne. Splugaw jej tą magię. Może wejdzie. No co, no zabijesz sobie tego. No masz... Przywołanie nas będzie go boleć, a nie mamy już wiwerki, żeby zjadała. I to było słabe, nie? Że ona tak szybko sobie padnęła i nie miała nawet czasu podjeść. Bo on jednak się będzie wskrzeszał. I nas to będzie bolało. No właśnie. O kurwa! Ajajaj.
No może i mało, może nie mało. Nie wiem. 68 ataku ma chłop. Okej, kogo zabijasz? A w kontrataku do... A nie, ty nie masz kontrataku. To co, ty tego zabijasz? No tak, zabij ty tego. Gobek się... Aha, Gobek się tu rusza. Zabij wampira. Mhm, tu już nie masz co. Zrób to. No mocne, mocne, kurde bele. No nie trafiłem z ekspertem mroku, nie? Ała! Kto ma? Ty masz trzeci poziom szału? Nie, drugi. No trzeciego nie możesz mieć, nie? No chyba GG. No mamy 3 full stacki praktycznie, nie? Co to rzuciłeś? Ty masz teraz, że ci wchodzi, nie? Piąta wygrana z rzędu! <laughs> Wreszcie! Kurwa! Po tylu przegranych! Po tylu O, panie, co tu się namnożyło? Obniżenie morali, no, no, no. Czyli takie rzeczy miał. Fajne rzeczy miał. Nie najgorsze rzeczy miał. No dobra.
No właśnie to rozbicie wziąłem specjalnie dla Fenka, nie? Ajajaj, już nie napisałem, dobra. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo za uwagę. Jeśli się spodobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Ja byłem Mateusz, wy byliście wy. A to był Heroes 5. Kurde, 5 meczy na 5 meczy wygranych. No po prostu jak nie ja. No to coś się ze mną stało. Chyba te dwa piwa, które dzisiaj wygrałem, wypiłem, no po prostu chyba mi otworzyły mózg, nie? Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!